Witam widzów kanału Skydive Atmosfera. Kolejny raz na antenie kanału pojawiła się Dżoana. Dżoana dobrnęła na początku powolutku, a potem coraz szybciej do licencji B. Nadal nie może w to uwierzyć, ale co ciekawym tematem, który chciałem poruszyć, kiedyś sam go poruszałem, natomiast teraz mam fajny punkt widzenia Dżoany, o tym gadaliśmy. Było niedawno ratowanko. Pierwszy cutaway z Line Twista, zrobione bardzo ładnie, fajnie, na dobrej wysokości.
Mhm.
I jest kilka refleksji, które, które mamy i ja swoje na ten temat uwagi mam, natomiast chciałbym, żeby może Dżoana powiedziała, co się działo pod kątem emocjonalnym po tym, po tym ratowaniu i co ją spotkało też na lotnisku po tym ratowaniu.
Mhm. To jeżeli chodzi o, ogólnie o ratowanie, nie, to um, ja bardzo dużo się do niego <laughs> przygotowywałam i zawsze się przygotowuję. E, także em, jeżeli chodzi o samo, e, samą e, awarię spadochronu już, to em, tak szczerze mówiąc, ja cały czas sprawdzałam wysokość e, i oczywiście na osie, osiem, osiemset metrów odcięłam, zadecydowałam, że odetnę czaszę główną. Jeżeli chodzi o emocje, sama byłam zaskoczona tym, jak dobrze zareagowałam na, na, sam, e, na samo zdarzenie, to, że właśnie, że doszło do skręcenia, bardzo silnego skręcenia linek. Także było bardzo silne skręcenie linek. Spadochron zaczął um, obracać się e, jeszcze szybciej i już szedł do takiego jak gdyby dive'a, nurkowania.
Nurkowania. Mm.
Co mnie zaskoczyło, to jest reakcja ludzi na lotnisku.
Mm.
Oczywiście niektórzy też nie, nie byli świadomi, że ja byłam po ratowaniu, ponieważ przyleciałam z powrotem na, na um, niebieskiej czaszy, była ona mniejsza.
Mhm. No nie, dla tych, co nie wiedzą, zazwyczaj na, do ratowania czasze są, zapasy są białe, zazwyczaj. Są też żółte, pomarańczowe i niebieskie, ale w zdecydowanej większości jest to spadochron biały i na biały się reaguje alergicznie, a pozostałe przechodzą niezauważone.
Tak. To, e, niektórzy nawet nie wiedzieli, że ja miałam ratowanie i w momencie, gdy e, były, były pytania, coś jest nie tak ze twoim spadochronem, <laughs> bo rzeczywiście ja przy, przyleciałam z troszeczkę innym spadochronem, były gratulacje, że ratowanie odbyło się tak wspaniale. Także ja jeszcze byłam w stanie zbudować rundę, wylądować normalnie na lądowisku.
Zalety wysokiego ratowania, a nie na ostatnią chwilę.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Mhm.
Także w momencie, gdy była, była wysokość decyzji, ja po prostu się odcięłam. Co było zaskakujące, to również były niektóre komentarze od skoczków um,
Nazwijmy to mało doświadczonych albo średnio doświadczonych.
średnio doświadczonych. Pierwszym z nim, niech to był to, to
Bez, bez imion, bez imion, po prostu jeden ze skoczków, po co będziemy go pogrążali, a może akurat zna polski i będzie słuchał, ktoś mu powie, nie?
tak, no właśnie.
Jeden z nich, który ma około czterystu skoków.
E, wyraził, po pierwsze, to było, to były opinie e, Jak to możliwe, że ktoś, moje ratowanie odbyło się na siedemdziesiątym trzecim skoku, dokładnie. Jak to możliwe, że ty masz siedemdziesiąt trzy i już miałeś ratowanie, a ja mam czterysta i jeszcze go nie miałem. I było trochę żartowania z tego. Drugie to, że powinnam czekać do momentu, nie wiem, to jakieś pięćset metrów, może trochę niżej, bo może by coś jeszcze się odkręciło.
Tak, to jest, to jest, to jest, to jest przykre. Po pierwsze jest przykre dla osoby, która się ratowała, bo inaczej, uwalniają się wielkie emocje. Jeżeli jest sytuacja pierwsza taka stresowa, że spadochron się otworzył nieprawidłowo i trzeba się go pozbyć, a może być to nawet w pierwszym skoku, to kiedy ten moment nadchodzi, to jest to dla nas taki moment wyzwolenia trochę wielu, wielu emocji, tego, że już się nie musimy martwić, jak to będzie wyglądało, bo wiemy, jak to wygląda.
Mhm. Tak.
I w tym momencie też pojawiamy się na scenie, w tym, na tym lotnisku, w tym grajdołku, pojawiamy się jako ta osoba, która jest taka najbardziej shiny, nie? Bo coś się wydarzyło takiego, no i wszyscy gratulują, podchodzą, nie? I się może okazywać, że są ludzie, którzy są może ciutkę zazdrośni.
Mhm.
Bo w tym jak mówi, że on ma już czterysta, a ty dopiero masz siedemdziesiąt parę, już masz ratowanie, to tak jest, ja to mój penis spadochronowy jest dłuższy niż twój, <laughs> tak? I zobacz, ja mam czterysta, jestem lepszy, nie miałem, a ty już masz, nie?
Tak.
To jest, to już, to już jest jeden z, jeden z wirusów, który możemy zasiać skoczkowi i który następnym razem będzie się zastanawiał, czy zrobi prawidłowo, odcinając się od spadochronu głównego. Bardzo wiele katastrof następuje z tego powodu, że ludzie się chwilę zawahają.
Mhm.
I te, ta chwila zawahania w spadochroniarstwie może kosztować nas bardzo dużo. To jest jedna rzecz, która jest karygodna. Takie właśnie coś, po, po pierwsze, żeby powiedzieć komuś, że to jest nieprawidłowe, że już miałeś ratowanie. Ale jeszcze gorszy wirus jest może być, albo nie gorszy, ale podobny jest to, żeby czekać. Nie?
Mhm.
Bardzo mi się podoba, że ratowałaś się zgodnie ze szkoleniem i chciałbym, żeby to, żeby wszyscy robili w ten sposób, że kiedy jest ustalony plan, to realizujemy plan. Możemy się pobawić ze spadochronem, ale dochodzi do wysokości, którą zaplanowaliśmy jako decyzję i na tej wysokości podejmujemy, podejmujemy decyzję na niekorzyść głównego spadochronu.
Mhm.
Jeżeli wątpimy w niego, jeżeli coś nam się nie podoba, być może źle oszacujemy, ale lepiej, żeby oszacować na niekorzyść, bo zapas od tego jest, żeby go otwierać i dobrze jest też taką lekcję przeżyć. I znowu, znowu przejąłem trochę ten ster, ale tak nie, ja tak nie mogę, no nie poradzę, na to nie poradzę, no. <laughs> Bo zaraz mi się, zaraz pojawiają mi się kolejne rzeczy takie, wiesz, jedna, jedna, jedna myśl ciągnie kolejną, nie?
Tak, tak, tak.
Że na przykład się bardzo cieszę, że masz możliwość zrobienia tego ratowania teraz, kiedy masz koło właśnie siedemdziesięciu skoków, kiedy ta twoja przygoda była taka kostropata i nagle wyszło wszystko, zaczęła się i hop and popa zrobiłaś, i najpierw licencję A, i teraz licencja B, i to, i ten, i to ratowanie, takie, takie na jednym wyjeździe skumulowało się bardzo wiele doświadczeń, które moim zdaniem są bardzo potrzebne dla skoczka.
Mhm.
Dla mnie jako dla instruktora jest bardzo potrzebne, żeby zobaczyć, że w sytuacji, w której powinnaś była zareagować, zareagowałaś. No ja już mogę spać spokojnie, że jeżeli będzie sytuacja, w której będziesz miała kolejne ratowanie, to wiem, że sięgniesz po uchwyty, wyrwiesz je i cała sprawa załatwiona.
Mhm.
Natomiast chciałbym, żeby ludzie mieli świadomość, jak bardzo niebezpieczne jest nieposiadanie takiego ratowania. Ja wszystkim oczywiście gratuluję, jeżeli przebrnęli to przez tysiące skoków bez ratowania, ale należałoby się zastanowić, czy to ich nie wpycha w pewną taką przestrzeń, nazwijmy to, zgubnej, zgubnej oceny tego, że wszystko im wychodzi, wszystko jest dobrze, bo mają coraz mniej czasu, mają spadochrony, które są coraz mniejsze, otwierają na coraz niższej wysokości i to zawahanie, które będzie, które na spadochronie szkolnym może trwać dłużej, zawahanie na małym, agresywnym spadochronie może być zgubne w skutkach.
Mhm.
Wydaje mi się, że dobrą lekcją byłoby, gdyby można było zrobić ratowanie, oczywiście nikogo nie namawiam oficjalnie do intencjonalnego ratowania, ale nigdy się nie wahajcie, jeżeli jest okazja się ratować, to się ratujcie.
Mhm.
To jest, to jest, to jest wspaniała lekcja, wspaniałe doświadczenie. To, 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 to,
Ja mogę też opowiedzieć, ja c-, c-, e, cały czas tak szczerze mówiąc do tego momentu to ratowanie było jak gdyby takim tematem tabu. To było coś takiego, co może ci się przydarzyć i ja się tego bałam.
mhm.
Ja się przygotowałam bardzo cięż-, ciężko do tego. Z tego względu, że ja ćwiczyłam codziennie, ja ćwiczyłam wyrwanie chwytów codziennie.
Joanna zanabyła ode mnie drogą kupna taki stary pokrowiec, który już, znaczy dla niektórych stref może był jeszcze nie stary, ale dla mnie już był już stary.
Mhm.
I był spadochron do układania, do, do treningu układania, ale też skonfigurowany tak, że można było wyrywać oba uchwyty i nic się z tyłu nie otwierało.
Tak, tak. I dla mnie to było coś, czego ja się cały czas bałam. O to chodzi w momencie, gdy ktoś zrobi ratowanie dobrze, wyrwie uchwyt, e, od, e, czaszy głównej. To jest taka, jak gdyby taka ulga, że to się zrobiło.
Tak, tak.
I w momencie, gdy pociągnie już, e, uchwyt, e, em, e, wypuszczający s-, s-, za-, zapas, to jest po prostu coś wspaniałego.
Od zapasu, no. Tak, tak, to jest, to jest, w tym momencie to jest, zrozumiałaś, co to jest spadochroniarstwo, bo to jest, mamy, to nie jest base jump, to jest spadochroniarstwo, mamy reguły, zasady, które opierają się na tym, że wszystko przygotowujemy tak, aby w najgorszej chwili móc się przesiąść na drugi spadochron i uratować sobie dupsko bez większych konsekwencji.
Hmm. Dokładnie tak. Ja miałam na początku, spadochron skręcał się dosyć powoli, potem, y, zaczął się skręcać mocniej. W momencie, gdy ja byłam na osiemset pięćdziesiąt metrów, ten, em, jak gdyby zaczęłam tracić wysokość strasznie szybko. I on naprawdę, e, e, szedł do, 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 do dive'a i po prostu to było dosyć, to się działo bardzo szybko.
No tak, tak, to już, tak, już jak to się, bo, bo Joanna też zaliczyła już downsizing, już nie lata, masz teraz dwieście dwadzieścia, która faktycznie jest już troszkę szybsza, szczególnie kiedy właśnie ma jakąś sytuację awaryjną.
Mm. I cały czas sprawdzałam wysokość na osiemset, po prostu nie masz, nie masz dobrej, nie masz dobrego spadochronu, no to co?
Taka, I tak powinno to wyglądać. I właśnie też na niekorzyść głównego spadochronu. Patrzymy do góry, wahamy się.
Mhm.
Jeśli się wahamy, znaczy, że trzeba się pozbyć. Podobnie jak jesteśmy na ziemi, jeśli się wahamy, czy skoczyć, to nie skaczmy.
Tak.
Nie? Są bardzo fajne lekcje, które mamy i dobre zasady, jeżeli chodzi o spadochroniarstwo.
Mhm.
I teraz mamy Joannę, która jest licencjonowana, która ma już swoje doświadczenia odnośnie ratowania, a ja też wytłumaczyłem, i to jest też moim zdaniem bardzo istotne, że jeżeli chodzi o ratowanie, to student nie powinien płacić za układanie zapasu. To jest jedna z rzeczy, która jest niezwykle istotna, jeśli chodzi o komfort pracy, o to, że student nie, nie, nie może w chwili, kiedy się waha, o różnych sprawach myśli, myśli o tym, że jeszcze to będzie kosztowało go coś, nie? Nie, po prostu ten sprzęt powinien być przygotowany, ułożony i tak dalej. To jest, ja słyszałem, że są takie miejsca, gdzie studenta się obciąża za, za ratowanie, jeszcze się go obciąża, jakieś się mu mandaty wpłaca, musi płacić. To jest droga do, to jest droga do katastrofy, to jest droga do wahania się na przyratowaniu i droga do tego, żeby popełnić błąd. To, to z tym się powinno walczyć.
Tak, i również, również to, że tak jak uczysz, każdy powinien mieć swoją a, wysokość decyzji.
Tak, i to nie jest, nie jest obligatoryjne, jaka to będzie wysokość. Moim zdaniem też jak ktoś się z tym czuje, jaki to ma doświadczenia, jaki ma spadochron zapasowy, jaka jest strefa, na której latamy.
Mhm.
To wszystko powinno być skalkulowane.
Tak.
Wiadomo, że w pewnym momencie młodym skoczkom jest trudno kalkulować, ale im jest człowiek bardziej doświadczony, to może zobaczyć, o rany, jestem daleko od strefy, nie, będę lądować na zapasie gdzieś, gdzie, gdzie jest niewygodnie, to lepiej nie kombinować już teraz z tą awarią, tylko się z tego odciąć i polecieć na zapasie tam, gdzie będzie w porządku. Nie?
Mhm.
To są trudne kalkulacje, często nie wychodzą, dlatego powinny być robione na ziemi, powinny być robione w powietrzu, w sam samolocie, kiedy lecimy, sobie o tym myśleć, żeby tego czasu nie marnować.
Tak.
Ja bym chciał serdecznie Joannie pogratulować i po-, powiedzieć wszystkim tym, którzy się wahają i którzy myślą, że ponieważ wydaje im się, że nie są tacy dobrzy jak inni, to oni tego nie będą robili. Nie jest istotne, jacy dobrzy są inni, dlatego że każdy z nas tkwi w świecie swoich własnych demonów, w świecie swoich własnych problemów i swoich własnych możliwości. Nie? Jeżeli idziemy swoją ścieżką, jeżeli nam się wydaje, że jest kostropata, to tak jak mówił Churchill, trzeba iść dalej przez to piekło, aż przejdziemy i dojdziemy tam, kiedy będzie w porządku. Nie? Joanna przeszła, spięła tyłek, chociaż kilka wyjazdów było, chociaż jak tak w poprzedniej rozmowie mówiliśmy o tym, że początek był trudny, bo wynikał również ze złego potraktowania ją przez instruktorów.
Mm.
Natomiast wszystko to wyszło na prostą i teraz jest już skoczek, który sobie może skakać w różnych miejscach, ja będę już spokojny, że nic się nie stanie.
Tak, dokładnie. A ja bardzo szczęśliwa. <laughs>
<laughs> No co, pozdrawiamy z pokiem?
Tak, o, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No, a, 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 czekaj, poczekaj, z plastrem skręcę, plastrem.
Nie, nie, dobra, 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 mam, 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 mam.
A,
No nie mam, nie mam.
Z pomarańczowego ogrodu pozdrawiamy.
A, pomarańczowego.
<laughs>